Cholesterol jest substancją życia, nie czymś, co nas zabija, tylko czymś, co nam daje życie. Przede wszystkim cholesterol to tak zwana siatka cyklopentanoperhydrofenantren, to się jeszcze na biochemii nauczyłem jako student. I w zasadzie na tej siatce oparte są wszystkie elementy najważniejsze biologicznego naszego utrzymania, więc hormony, kwasy żółciowe, witamina D3. To jeśli byśmy nie mieli tego elementu biochemicznego, jakim jest cholesterol, po prostu byśmy nie żyli, nie mielibyśmy hormonów, nie bylibyśmy meduzami, bo nie byłoby transmitera właśnie witaminy D3. A poza tym witamina D3 jest niesłychanie ważna nie tylko w obszarze kostnym, żeby odkładać w właściwym kierunku wapń, bo to do tego jeszcze potrzebna jest witamina K2, ale witamina D3 odgrywa kluczową rolę właśnie antynowotworową. Stąd też cholesterol jest ważnym czynnikiem. Muszę Państwu powiedzieć, że obniżanie cholesterolu będzie przyspieszało procesy nowotworowe. Także to nie jest takie wcale, że jak cholesterolu nie ma, to nie będziemy mieli złogów w żyłach, ale będziemy mieli problem, na pewno się pojawi problem nowotworowy, więc cholesterol w jaju jest, a poza tym cholesterol w jaju jest na tym tak zwanym HDL-u, czy ten tak zwany dobry, to są kolokwialne, medialne stwierdzenia. Niemniej jednak w jaju mamy do czynienia wyłącznie z cholesterolem HDL-u i proszę się tego nie bać. Bez cholesterolu nie ma życia, a zwłaszcza tego jajecznego.